Dawaj. Co przechuje, panie? Na nos to mówią, panie, twarde mecenasy. My się żodnej roboty nie boimy. Tam, gdzie ludzie gŏdajōm, że sie niy dŏ, to my, kurwa, przijyżdżōmy i robimy. Bez żodnego jęcyniŏ, niy, młody? Ino muszą być, panie, ôdpowiednie piniōndze, niy? Wiadomo. Pōn płaci z dolarami, to żem przyjechoł, szlag trafi, niy? Młody, uwijej sie zaś sie roz dwa, bo jeszcze mōmy dzisiej takõ jednõ ekstremalnõ robōtkã, szlag trafi. Bydziesz musioł tam wyjść.